Siema, witajcie w moim pierwszym odcinku Let's Play Minecraft Multiplayer. Jak widzicie, jak już wcześniej zapowiadałem, tutaj <laughs> wybuduję jakieś osiedle i właśnie już to wybudowałem. To jest ten stone, taki co bardzo go źle oceniliście, takie, i to jest właśnie to. Dobra, to teraz wam opowiem o tej osadzie. To tak, tutaj jest jakby taki mostek. Tak, taki mostek, wiem, pada znowu. Taki mostek i to jest wejście do miasteczka. Znaczy to nie jest miasteczko, tylko osiedle, ponieważ nie ma jeszcze ratusza i innych takich rzeczy, które znajdują się w mieście. No to tak, jak będzie craftbook, to tutaj oczywiście... Jak będzie plugin craftbook, to będzie tu oczywiście jakaś brama. Lak. Która będzie się tak otwierać, zium, zium. No więc tak. Jak widzicie, o, za wysoko. Tam są pracownie, w lewo, tam idziemy, tak. To jest dzień jak coś. Zachmurzony trochę. No to tak. Piecykownia, pracownia i pomieszczenie gospodarcze. To tak, tu mamy furnace, piecyk. Tu mamy crafting table. Oświetlę wam to. To tak wygląda. Dobra. Aha, i tutaj na pewno nie zgadniecie, co to jest. Ale dziwne, tam też pada, a tu nie. I zgadnijcie, co to. Tutaj nie. Kopalnie, właśnie. Tutaj się idzie. Jeszcze to nie jest wykończone, bo mi się nie chciało tego robić. Robiłem to całe. I tam się trzeba wkopać i możliwe, że tu będzie jakaś kolejka, tylko że jeszcze do tego nie doszedłem. I tu jest cennik, przeczytajcie sobie. 64 pochodnie, drzewa, węgiel, węgiel, żelazny kilo, łopata, 4 kilo, to była łopata, mięso 15 sztuk, piecyk i 4 kropki. To jest sklep. No, sklep, jak widzicie. I tutaj piszę, przyjmę do pracy, przyjmiemy, sorry. To się wchodzi, to się prosi rzeczy i sprzedawca wydaje. Sprzedawcą będzie Pawelol, który przed chwilą był na serwerze, ale uciekł. Znaczy nie uciekł, tylko <laughs> wyszedł z serwera. <laughs> No, widzimy.
Ja osobiście nie mam lagów, ale nie wiem czemu, ale dzisiaj coś się dzieje. Może dlatego, że w komputer chodzi od 6 godzin. I dlatego na tym osiedlu jest 9 działek. Tak, 9. Zaraz wam powiem, co to jest. I to jest taka tablica, znaczy tablica, na której się stawia. <laughs> Ogród i domek na drzewie. To są nasze plany oczywiście. Wyprawa w głąb ziemi. Co tu pisze? A, studnia z wodą, kopuła, schron, chatka w lesie. To będzie gdzieś tam, że taka, wiecie, taka leśniczówka jakby. Wieżę, może akwedukt, wiecie, to takie coś, że taki most i się z niego woda leje. Taki most, na którym można pływać łódką. To jest magazyn, kolejka, zamek, przystań, labirynt. Labirynt zrobimy z liści. No to idziemy, idziemy. Oj, co to było? Może teraz będzie dzień. Oj. No widzicie? No, jeszcze pada, no. O, otwarte. To jest chatka Pawelola. I on powiedział, że to będzie najlepsza chatka. Tak. Zamykamy. I to, uwaga, uwaga, jest dzielnia adminów. Tak, to jest mój dom. Na razie nic nie ma, ponieważ nie ma pluginów. Na przykład zamykamy dom, znaczy na jakąś osobę tam jest tabliczka, podpisuje się i to jest na tą osobę, co postawiła ten dom. Teraz wam powiem, co tam to jest. <clears throat> No tutaj tak. Tutaj nic nie mam. I tutaj mam... Będę sobie torch. Toucha. To jest torch? Torch, sorry. To jest rezydencja admina. Niedługo będę zakładał forum dotyczące tego serwera. I uwaga, <laughs> to jest... Oj, a czemu? Przecież to wczoraj było jeszcze takie ten. A, Paweł chciał, dobra. To jest zielarnia. Nie ma jeszcze podpisu, ale mi się nie chciało robić. Tylko też nie było. Może Herobrine. Ho, ho. Żartowałem. <laughs> Herobrine nie istnieje, chyba że... Ale już mi się raz go udało przywołać na Hejomodzie. Tak. A to było tylko 5 minut. I musiałem stawiać serwer od nowa. Dzień dobry. Ała. To jest dom Saturnasa 16, mojego kolegi, który nie mógł dzisiaj przyjść.
Co jest? A, można. Jednak deszcz nie gasi pochodni. To jest złoto, a to jest klocek żelaza i to jest drzewo. Tak, to jest drzewo. Oj, laks, przepraszam was. Tu będzie jakaś kopuła, właśnie tu, gdzie ten klocek. Postaramy się wybudować tam jakąś wieżę. Tam pisało, że mamy zrobić kolejkę. Tak, zaraz tam pójdziemy, już idę tam właśnie. Yeah. A, tyle zielska to jeszcze nie widziałem. <laughs> To jest moje drzewko. I tutaj was nie wpuszczę na razie, wybaczcie mi. O, bo jest zamknięte. Ta wieża jeszcze nie jest wykończona, ale tu będzie na pewno jakieś dojście. Tutaj tak oszklone ładnie. Będzie sweet. <laughs> Tutaj też powinno być oszklone, tak przynajmniej z góry, bo mi się nie chce tutaj. Ponieważ żeby było powietrze takie. Tutaj mam deseczki. Tak, idziemy. I to jest peron pierwszy. Tutaj będzie się wchodzić na górę i z góry będzie się jechać nad całym miastem, czyli z góry będziecie mogli jechać przez tą wieżę, możliwe, że taką zrobimy tą kolejkę, przez tą wieżę, nad miastem, nad chatką, tam gdzieś i tam będzie, o właśnie, tam będzie zamek i posąg, jeszcze nie dopisałem tam posągu, że posąg będzie na tamtej, zaraz wam pokażę. O, moje plecy. Ach. No co ja zrobię? Posąg będzie... A, fajnego mam ludzika? To jest ten tekstupak właśnie. Mówiłem wam o sklepie? Mówiłem. Co by tu jeszcze? A właśnie, tamtą górę. O, na tamtej górze, tam będzie... Tu będzie gdzieś na górze peron drugi, a tam będzie peron trzeci. No właśnie. Płyniemy. Niedługo zakończę ten odcinek. Pokażę wam tylko jedną dziurę, po której obciążenie serwa było 239. Yeah. Oj. Tak, a to jest moja wieża taka, <laughs> którą wybudowałem na chwilę, żeby zobaczyć eksplozję. I to oczywiście będzie powiększone, możliwe, że nawet do ametystu. Tak, ametyst, bedrock, jak to woli. Ja wolę ametyst. No, to jest tak ładnie. I o, oświetlę wam. <laughs> I tam jest kopalnia. Znaczy nie kopalnia, tylko jakaś duża jaskinia. Nie wiem jaka. 4 zombiaki mnie wczoraj zaatakowały.
Nie wiem czemu. <laughs> Chociaż że zombiaki są wyłączone. Znaczy nie, wczoraj akurat włączyłem, chciałem zobaczyć, jakie obciążenie serwera. I akurat było tutaj. I jeszcze zakończę to. Czekaj, zakończę. Tak. Zakończę to. I to jest... No, co ja miałem powiedzieć? A, <laughs> zapomniałem, co miałem powiedzieć. Dobra, szczegół. Jezu, jak dziecko powiedziałem. No i tym krótkim wyrażeniem zakończymy pierwszy odcinek, który na pewno wam się nie spodobał, ale mnie to nie rusza. A więc subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Nara.